Przede wszystkim jakbym miał ocenić to, że jest nieprzewidywalna, że naprawdę tam w tej piłce nożnej dzieją się rzeczy, które niekiedy są oczywiste i, i tą oczywistością są, a niekiedy to, co jest oczywiste, nie, nie jest takie proste do wykonania i albo drużyna, która teoretycznie na papierze wygląda lepiej, później okazuje się, że na boisku ta drużyna słabsza wygrała. Myślę, że ta, że ta właśnie nieprzewidywalność jest, jest takim czymś, co przyciąga szczególnie kibiców. I, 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 no i, i cóż, no jakbym miał tak powiedzieć szczerze, to w sumie do piłki nożnej, jak byłem młody, to potrzeba, potrzebowaliśmy czterech plecaków i piłki, nic więcej, i można było grać. I, i ja myślę, że to też jest takie, um, taki sport, w którym no nie trzeba mieć dodatkowych e, e, narzędzi, żeby móc e, po prostu grać w tą piłkę. Każdy sport kształtuje charakter przede wszystkim i na pewno to jest, to jest, to jest bardzo ważne, bo później w życiu przychodzi nam się spotykać z, z problemami i myślę, że sport właśnie powoduje to, że my sobie z tymi problemami radzimy, że te ciężkie momenty potrafimy e, e, przetrzymać, potrafimy te problemy rozwiązać. I to, co spotykam teraz e, się z byłymi chłopakami, z którymi grałem, ale każdy z nich albo większość z nich, nich poradziła sobie w życiu, prowadzi jakieś tam swoje większe bądź mniejsze biznesy. Ja myślę, że jakbym im zadał pytanie, co było taką jedną z ważniejszych rzeczy, co miało wpływ na to, że sobie poradzili, to w większości by wskazało to, że piłka gdzieś tam ukształtowała ten charakter. Dla każdego młodego chłopca, który zaczyna grać w piłkę, a oczywiście, że klub ma znaczenie, ale najważniejsze jest właśnie być tym najlepszym w danym kraju i tym i mieć przyjemność zagrać w reprezentacji swojego kraju. Ja miałem tę przyjemność spełnić po prostu swoje marzenie sto dziewięć razy. Było, jest i będzie to dla mnie przeżycie, które pozostanie ze mną do końca ży- życia. I nie wiem, czy pani kolejne pytanie ma takie, i który mecz był dla pana najważniejszy, to od razu mówię, że sto dziewięć meczów dla mnie miało dokładnie takie same znaczenie, było tak samo wyjątkowe i ciężko by mi wyb- było wybrać ten jeden.
Ja ogólnie nie lubię o takich rzeczach rozmawiać, bo uważam, że tego typu rzeczy po prostu lubią ciszę i tak do tego podchodziłem i podchodzę. Po to powstała nasza fundacja, żeby ludzie też po prostu wiedzieli, że coś takiego działa, żeby wiedzieli, w którą, do kogo się zgłaszać. Organizujemy różne rzeczy, naprawdę. Organizujemy turnieje dla dzieci, młodzieży. Teraz przez parę lat, ale przy, przyszedł COVID. Nie robiliśmy przez dwa lata, teraz znowu wracamy ze świątecznym graniem z Kubą na hali Polonia będzie w tym roku w Częstochowie. I oprócz tego dużo innych rzeczy, o których nie można wyczytać, ale które się dzieją. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Jak przychodziłem do, do Niemiec, później dołączył Robert, Łukasz i, i, i analogia tego wszystkiego jest taka, że na początku mieli no, średnie zdanie o Polakach, a później w Niemczech mówią, że wszyscy mówią, że Polacy to są ich i kiedy przyjdą nowi i, e, i, i kiedy znowu Borussia zdobędzie mistrza. Dlatego myślę, że to tak pokazuje, jak też sport potrafi wpłynąć na to, że, że, żeby, żeby właśnie Polak, który pracuje za granicą, też poczuł się właśnie dowartościowany, doceniony. Myślę, że teraz to już się mocno zmieniło i, i jakąś tam małą cegiełkę do tego dołożyliśmy.